Lądowanie boostera uchwycone na wideo, nowa osłona Starshipa, Starliner napotyka kolejne problemy, a teleskop Hubble'a powraca do życia. Od czwartego jakże udanego lotu Starshipa minęły dwa tygodnie. Jak zawsze, zaledwie kilka dni po locie światło dzienne ujrzały nowe fakty, w tym dużo z nich pochodzi od samego SpaceX. Chyba najciekawszym materiałem, który się pojawił, jest to, na co wszyscy tak bardzo czekaliśmy. Nagranie z lądowania Boostera jedenaście. Jeszcze przed lotem SpaceX rozmieściło na Zatoce Meksykańskiej specjalne boje wyposażone w kamery. Jedna z nich uchwyciła ten niesamowity manewr. Na nagraniu widzimy odpalenie silników Raptor, po którym booster przecina warstwę chmur. Jak widać, podczas lądowania coś się paliło. Możliwe, że były to gazy wyciekające z silnika, który nie odpalił. Niestety z jakiegoś powodu SpaceX nie pokazało samego zetknięcia z taflą wody z trzeciej osoby, no ale nie można mieć wszystkiego. Co najważniejsze, Elon Musk potwierdził, że prototyp wylądował dokładnie tam, gdzie wyznaczono, co oznacza, że wizja łapania Super Heavy staje się coraz bardziej realna. Jeżeli chodzi o górny stopień, czyli legendarnego już Shipa dwadzieścia dziewięć, to tutaj zewnętrznych nagrań z lądowania nie mamy, ale wiemy, że pomimo uszkodzonego flapa wylądował on zaledwie sześć kilometrów od zadanego celu. To mimo wszystko dość wysoka precyzja, patrząc na to, w jakim stanie prototyp znajdował się tuż przed wodowaniem. Musk zdradził, że drugi górny flap poradził sobie odrobinę lepiej, natomiast dolne flapy nie odniosły poważnych uszkodzeń, choć i tak utraciły one część płytek. Zaledwie kilka godzin po starcie pracownicy zabrali się za przywrócenie placówki startowej do stanu pozwalającego na kolejny lot. Wieża startowa nie doznała żadnych poważnych uszkodzeń, choć jak zawsze kilka mniejszych rzeczy trzeba zreperować. Dla przykładu ramię do tankowania Shipa zostało lekko skrzywione. To jest coś, co widzieliśmy praktycznie przy każdym starcie, na szczęście jest to usterka bardzo prosta w naprawie. Reszta przewodów i połączeń wygląda na nienaruszone. Idąc w dół wieży napotkamy ramiona Mechazilli, te jak wiemy działały już bezpośrednio po locie i prawdopodobnie nie wymagają zbyt wiele pracy. Jedyne widoczne uszkodzenia to brakujące pianki, które zostały rozrzucone po placówce startowej. To jest coś, na co SpaceX musi szybko znaleźć rozwiązanie, gdyż panele te mają chronić zarówno ramiona, jak i booster podczas operacji łapania. Schodząc jeszcze niżej widzimy orbitalny stół startowy. Jak zawsze bardzo szybko został on ogrodzony rusztowaniem, aby pracownicy mieli dostęp do ramion trzymających rakietę przed startem. Już kilka dni po locie zdemontowano dziesięć zacisków trzymających booster, które szybko zostały albo naprawione, albo wymienione na nowe. Bardzo ciekawy jestem, jak poradziły sobie nowe mechanizmy zainstalowane w szybkozłączu tankującym booster. Kilka tygodni przed misją czwartą wymieniono klapę chroniącą front tego złącza. Wtedy też dodano system zaślepek, które powinny zabezpieczyć rury paliwowe przed dostaniem się tam ciał obcych. W przypadku każdego poprzedniego lotu rury te uszkadzały się na tyle, że musiały zostać wymienione. Jak na razie jednak nie zdemontowano tylnej osłony złącza, więc możliwe, że tym razem nadają się one do ponownego użytku. Najbardziej oberwały chyba nogi stołu startowego. Przy wcześniejszych startach pojawiały się pęknięcia, które pracownicy potem łatali. Tym razem jednak widać, że nogi te dosłownie zaczęły się topić. Możliwe, że podczas startu wykorzystano mniej wody, aby potem przetestować płytę od razu po starcie, stąd takie uszkodzenie. Oczywiście zostaną one naprawione, choć coraz bardziej widać, że prędzej czy później cały stół wymagał będzie gruntownego remontu.
Mimo wszystko cztery starty największej rakiety świata z tego samego stanowiska to i tak już niezły wynik. Podejrzewam, że remont czy nawet wymiana całego stołu nastąpi dopiero po aktywacji drugiej wieży. Rozglądając się po Starbase możemy również zauważyć wgniecenia na zbiornikach orbitalnej farmy paliwowej. Normalnie byłby to problem, jednak tym razem nie ma się czym martwić. Nie przechowują one już paliwa i nawet usunięto z nich większość perlitu, który służył jako izolacja pomiędzy osłoną a zbiornikiem właściwym. Jeszcze przed lotem firma Muska przerzuciła się w pełni na farmę poziomą i to te zbiorniki zatankowały Starshipa. W czasie gdy to piszę, dźwig Marvin podłączony jest do osłony drugiego z trzech pionowych zbiorników na ciekły tlen, więc pozbycie się ich to kwestia może dwóch tygodni. Wydaje się, że na razie lot czwarty to sprawa zamknięta, a SpaceX już zbliża się wielkimi krokami do kolejnego potężnego kamienia milowego, lotu piątego. Natomiast zanim opowiem Ci o nowinkach związanych z tą misją, weź proszę zasubskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Dzięki temu nie przegapisz naszych newsów i streamów, możesz też zostawić lajka, jeżeli film Ci się spodobał. Dzięki. W misji piątej udział wezmą dwa prototypy pierwszej generacji, Booster dwanaście i Ship trzydzieści. Zacznijmy od dołu, bo tutaj nie ma aż tak dużo do omówienia. Super Heavy ten został ukończony pod koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i w styczniu przeszedł on testy kriogeniczne w Massey's. Od tego czasu przesiaduje on w pierwszym megabayu, gdzie pracownicy zainstalowali jego silniki, a teraz dokonują modyfikacji, które otrzymały poprzednie prototypy. trzynastego czerwca na stole orbitalnym zamontowano piny stabilizujące booster, więc teoretycznie stół już niedługo może być gotowy na przyjęcie tego prototypu. W przypadku kampanii czwartego Starshipa, Super Heavy znalazł się na O L M zaledwie trzy tygodnie po locie. Dlatego nie zdziwiłbym się, gdyby B dwanaście została przetransportowana do placówki startowej w ciągu tygodnia. Dalej będzie czekała nas raczej standardowa procedura, czyli Static Fire trzydziestu trzech silników Raptor i powrót do placówki w celu ściągnięcia czujników, zamontowania pierścienia i ostatnich szlifów. Booster dwanaście będzie prototypem dość wyjątkowym, gdyż może się okazać, że zostanie on pierwszym Super Heavy, który zostanie odzyskany po locie. Czyli co? Chcą go wyłowić? Lepiej, chcą go złapać. Elon Musk sugerował jeszcze przed czwartym lotem, że podczas misji piątej ramiona Mechazilli podejmą próbę przechwycenia boostera, choć wtedy mało kto w to wierzył. Teraz, gdy okazało się, że lądowanie przebiegło bez większych problemów, Musk potwierdził, że manewr ten oficjalnie stał się częścią lotu piątego. Samo odzyskanie boostera to proces dużo bardziej skomplikowany, niż może się to na pierwszy rzut oka wydawać. Wbrew popularnemu przekonaniu, nie, prototyp nie będzie łapany za stery kratowe. Te, przynajmniej aktualnie, są za słabe i urwałyby się pod ciężarem rakiety. Zamiast tego booster posiada dwa punkty i to na nich właśnie spoczywa cała waga pierwszego stopnia, zarówno podczas podnoszenia, jak i łapania. Niestety to oznacza, że przy próbie przechwycenia pierwszego stopnia margines błędu jego położenia to dosłownie centymetry. Nie oznacza to jednak, że jest to manewr niemożliwy. W przypadku drugiej rakiety SpaceX, Falcona dziewięć, booster wykonuje tak zwany suicide burn, czyli odpala on silniki idealnie tak, aby w momencie zetknięcia z barką jego prędkość wynosiła zero. Nie ma tu miejsca na pomyłkę, gdyż konstrukcja rakiety nie pozwala boosterowi unosić się w powietrzu. Z Super Heavy sprawa wygląda inaczej. Booster jest w stanie zawisnąć w powietrzu, a system sterowania wektorem ciągu powinien być w stanie ustawić go precyzyjnie między ramionami.
Gdy SpaceX uzna, że pozycja jest ok, to osiądzie on na dwóch belkach, które zadziałają jak amortyzator, aby nie doszło do uszkodzenia ramion. Co ciekawe, dopiero dwunastego czerwca w Starbase po raz pierwszy przetestowano ten mechanizm. I gdy już skrypt do tego filmu był gotowy do nagrania, pojawił się ciekawy plot twist. Jakiś czas temu SpaceX do placówki Massey's przetransportowało dość dziwny prototyp. Booster czternaście kropka jeden to zbiornik testowy składający się z górnej kopuły Super Heavy, czterech pierścieni oraz sekcji rozdzielającej zbiorniki, oryginalnie przeznaczonej do Boostera trzynaście. Gdy już dotarł on na miejsce, zamontowano na nim górną część tak zwanego zgniatacza puszek. Ta czapka pozwala na założenie lin na górę boostera, dzięki czemu SpaceX może zasymulować nacisk wywierany na zbiorniki na przykład przez zatankowanego shipa. Tym razem jednak część tą wykorzystano inaczej. Zainstalowano na niej dwa urządzenia, które wywierają nacisk na punktach do łapania, dzięki czemu firma Muska mogła przetestować, jak zbiorniki Super Heavy zachowają się podczas lądowania. Po tym teście ni stąd, ni zowąd dwudziestego pierwszego czerwca B czternaście jeden był ponownie w ruchu, nie powrócił on jednak do placówki produkcyjnej, a zamiast tego udał się bezpośrednio do placówki startowej. Jakby tego było mało, chwilę później zbiornik podczepiono do dźwigu i przeniesiono go na orbitalny stół startowy. SpaceX nigdy nie przestaje zaskakiwać. Mini booster na O L M. No dobra, ale jaki jest w ogóle cel tych działań? Podrzucam zbiornik ramionami, żeby go złapać? Nie, prawdopodobnie SpaceX chce przetestować wcześniej wspomniane belki z amortyzatorami. Jako że zbiornik ten ma wysokość dwanaście i osiem dziesiątych metra, to przy średnicy dziewięciu metrów szybka kalkulacja pokazuje nam, że można tam zmieścić około osiemset ton wody. Oczywiście to nie jest idealny cylinder, więc rzeczywiste wyliczenia będą trochę odbiegać, ale i tak nie ma to tu znaczenia. Przy powrocie masa Super Heavy to tylko plus minus dwieście siedemdziesiąt ton. Dlatego potencjalnie napełnią oni ten zbiornik wodą, a następnie przy pomocy dźwigu zaczną go opuszczać, symulując ciąg lądującego boostera. To pozwoli zbiornikowi osiąść na amortyzatorach, tak samo jak w przyszłości osiądzie Booster dwanaście. Niestety przy lądowaniu pod uwagę trzeba wziąć jeszcze drugi parametr – rotację boostera. Jako że posiada on tylko dwa punkty do łapania, to muszą być one ustawione mniej więcej równolegle do ramion. Na szczęście w tym wypadku margines błędu jest trochę większy. Ramiona skonstruowano tak, że booster może być przekręcony o około osiemnaście stopni względem ich osi. Jest to możliwe dzięki temu, że każdy z nich posiada specjalny mechanizm składający się z dwóch siłowników liniowych. Te są w stanie przekręcić prototyp tak, aby ponownie szło go ustawić na stole startowym. Samo łapanie teoretycznie najwięcej sensu miałoby w pozycji takiej, aby booster nie znajdował się bezpośrednio nad O L M. Bardzo możliwe, że podczas tego manewru zostanie również odpalony deflektor płomienia, aby zminimalizować potencjalne uszkodzenia. A co jeżeli SpaceX w porę ustali, że manewr się nie uda? Czy jest jakiś plan awaryjny? Ano, jest. Gdyby okazało się, że prototyp nie jest w stanie dolecieć do wieży lub miałby przestrzelić miejsce lądowania, to po prostu zostanie on zrzucony do Zatoki Meksykańskiej. Natomiast gdy prototyp będzie znajdował się już nad placówką, no to tutaj trzeba po prostu liczyć, że się uda. Na szczęście powracający booster w zbiornikach będzie miał praktycznie opary paliwa, więc gdyby manewr nie poszedł zgodnie z planem i doszłoby do eksplozji, to nie powinna ona być zbyt spektakularna.
Sama wieża również ma duże szanse na przeżycie. Mimo że jej segmenty wykonane są ze stali, to po złożeniu jej kolumny zostały zalane betonem, więc jest to naprawdę stabilna konstrukcja. Jak myślisz, czy uda się złapać booster podczas piątego lotu? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Więcej można powiedzieć o drugim stopniu piątego Starshipa, Shipie trzydzieści. Ten prototyp jest już praktycznie na końcu swojej kampanii testowej i zaliczył on ją jeszcze przed lotem czwartym. Już pierwszego maja S trzydzieści znajdowała się na padzie B w suborbitalnej placówce startowej. Następnie siódmego maja odbyła ona test kriogeniczny z wykorzystaniem ciekłego tlenu, aby kilka minut później przejść przez coś, co wyglądało jak próba Static Fire. Możliwe, że SpaceX chciało załatwić wszystkie testy za jednym zamachem, nie wszystko jednak poszło po myśli, gdyż finalnie czekał nas D-Tank. Kolejnego dnia droga w Starbase została ponownie zamknięta, suborbitalna farma ruszyła i po zatankowaniu prototypu czekał nas klasyczny test zapłonu z sześcioma silnikami Raptor. Warto tutaj wspomnieć, że był to pierwszy raz, gdy SpaceX pominęło testy takie jak test Preburnera czy Spin Prime, więc możliwe, że te czasy są już za nami. Dalej spodziewaliśmy się testu z jednym silnikiem, gdyż przyzwyczaiły nas do tego poprzednie prototypy. Tym razem jednak wzięto nas z zaskoczenia i taki test się nie odbył, zamiast tego prototyp powrócił do High Bay'a. Przez kilkanaście dni zbyt dużo się w jego sprawie nie działo, gdyż nagle szóstego czerwca usunięto jego jeden z trzech próżniowych Raptorów. Numer seryjny tego silnika to R trzysta siedemdziesiąt osiem i dzień później został on zastąpiony silnikiem R trzysta dziewięćdziesiąt. Swoją drogą te numery seryjne są coraz bardziej imponujące. Dla porównania najniższy numer silnika w Shipie dwadzieścia cztery, który startował w tamtym roku, to był zaledwie R pięćdziesiąt pięć. Ship trzydzieści prawdopodobnie wykona podobny profil lotu do misji czwartej z jednym, ale ważnym twistem. Ten prototyp ma dużą szansę wylądować z całymi flapami. W tym miejscu możesz się zastanawiać, przecież S trzydzieści to praktycznie kopia S dwadzieścia dziewięć. Co na szybko można zmienić w rakiecie, aby ta nagle lepiej poradziła sobie z wejściem w atmosferę? Odpowiedź to całą osłonę termiczną. Niedawno Musk zdradził, że S trzydzieści zostanie kompletnie obdarta z płytek i brat nie żartował. jedenastego czerwca pracownicy zaczęli ściągać pierwsze płytki z prototypu, a już pięć dni później większość z osiemnastu tysięcy płytek przestała istnieć. To dało nam dość rzadki widok na izolację znajdującą się pod nimi. No dobra, ale jaki jest sens ściągania wszystkich płytek? Zamontują nowe na klej? Otóż nie. Okazuje się, że SpaceX miało ukrytego asa w rękawie. Jeżeli cofniemy się do czwartego startu, to możemy zobaczyć, że Shipowi dwadzieścia dziewięć brakowało trzech płytek. Dwie z nich zostały usunięte, aby zobaczyć, jak stal reaguje na plazmę, natomiast jedna została zastąpiona czarnym materiałem. Elon zdradził, że jest to ablacyjny filc. Eryk, a tak po polsku? Już, już. Osłony termiczne na pojazdach kosmicznych możemy podzielić na wiele różnych kategorii, ale tak ogólnie najczęściej mamy osłony ablacyjne i nieablacyjne. Ablacyjne stosowane są w pojazdach takich jak Dragon czy Orion. Pochłaniają one ciepło, jednocześnie ulegając erozji. To znaczy, że po przekroczeniu danej temperatury cząsteczki osłony przechodzą ze stanu stałego bezpośrednio w gazowy, zabierając ze sobą to ciepło. Takie osłony są z reguły jednorazowe, ale za to dość wytrzymałe i niezawodne.
Osłony nieablacyjne stosowane były na przykład w wahadłowcach NASA, a aktualnie wykorzystywane są w X trzydzieści siedem B oraz właśnie Starshipie. Wykonane są one z materiałów odpornych na bardzo, bardzo wysokie temperatury. Niestety z reguły tego typu materiały są kruche i ciężkie w instalacji. Dotychczas osłona Starshipa to była kanapka złożona z metalowych pinów, maty izolacyjnej, metalowej siatki oraz samej płytki. Alternatywnie w geometrycznie skomplikowanych miejscach płytki były bezpośrednio przyklejane na silikon. Problem polega na tym, że utrata nawet jednej płytki pozwala mającej tysiąc sześćset stopni plazmie dorwać się do stali topiącej się w zaledwie tysiącu czterystu stopniach. Co prawda Ship dwadzieścia dziewięć pokazał, że brak nawet wielu płytek nie jest dla niego wyrokiem śmierci, ale prawdopodobnie tym razem SpaceX po prostu miało dużo szczęścia. Dlatego właśnie zdecydowano, aby w tych najbardziej narażonych miejscach zastosować wcześniej wspomniany filc. Zastąpi on maty izolacyjne, dzięki czemu nawet jeżeli dojdzie do uszkodzenia płytki, pod spodem nadal znajdowała się będzie warstwa w pełni chroniąca prototyp. Starship Gazerowi udało się nawet uchwycić ten materiał na zdjęciu. Kopiąc głębiej, okazuje się, że SpaceX szuka aktualnie pracowników zdolnych do instalacji na Starshipie materiału znanego jako Pyron. Jest to bardzo ciekawe włókno, na które wrażenia nie robią temperatury rzędu tysiąc dwieście pięćdziesiąt stopni i więcej. Co więcej, jeżeli zostanie ono wystawione na naprawdę wysoką temperaturę, to zamiast palić się, materiał ten ulega zwęgleniu, tworząc skorupę, która jeszcze bardziej izoluje ciepło. No i tak się przypadkiem składa, że Pyron dostępny jest w formie filcowych mat, które mocno przypominają te dopiero co zainstalowane na S trzydzieści. Od dawna spekulowano, że ten sam materiał wykorzystywany jest do ochrony boosterów Falcona dziewięć, więc jego użycie na Starshipie tym bardziej miałoby sens. W tym wypadku wygląda na to, że materiał ten jest przymocowany jako jeden duży płat, co może oznaczać, że w przypadku utraty płytki po locie trzeba będzie zdemontować bardzo duży fragment osłony, aby wymienić matę na nową. Mimo wszystko jest to opcja lepsza niż utrata rakiety. Oczywiście mata ablacyjna nie będzie znajdowała się na całym prototypie. Prawdopodobnie ma ona znacznie większą gęstość niż normalna mata izolacyjna, a przy Starshipie każdy kilogram ma znaczenie. Co lepsze, możliwe, że finalnie wymiany płytek i tak przejdą do historii. Na jednym ze streamów Musk potwierdził, że płytki S trzydzieści będą dwa razy bardziej wytrzymałe, czyli bardziej odporne na pękanie. Mogłoby się wydawać, że instalacja nowych płytek zajmie kilka tygodni, ale aktualnie idzie im to naprawdę sprawnie. W jeden dzień na prototypie pojawiło się co najmniej czterysta płytek, więc powinna to być szybka robota. Elon przewiduje start na koniec lipca i jako że ostatnio jego prognozy są coraz dokładniejsze, to myślę, że tak realistycznie początek sierpnia jest osiągalny. Co ważne, jako że wszystkie etapy misji poszły zgodnie z planem, Federalna Agencja Lotnictwa postanowiła nie wszczynać śledztwa w sprawie lotu czwartego. To powinno znacznie przyspieszyć całą papierologię, choć dodanie łapania boostera do planu może ten proces z powrotem wydłużyć. Niemniej czeka nas ekscytująca misja. Równie ekscytujący musiał być dla astronautów pierwszy załogowy lot Starlinera. Opowiedzenie całej historii tej kapsuły to zadanie na co najmniej pół godziny, natomiast najważniejsze, co musisz wiedzieć, to że Starliner na I S S pierwszy raz z załogą miał lecieć w dwa tysiące siedemnastym.
Mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty i po kilku kolejnych próbach startu, piątego czerwca kapsuła wreszcie opuściła Ziemię, zabierając ze sobą dwoje astronautów na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Sam start odbył się pomimo wycieku helu, który został zdiagnozowany jeszcze kilka dni przed zapłonem. Gaz ten używany jest w kapsule do utrzymania ciśnienia w systemie silniczków korekcyjnych, które pozwalają Starlinerowi manewrować w kosmosie. Usunięcie tego wycieku zajęłoby kilka tygodni, na szczęście kapsuła może normalnie funkcjonować nawet z kilkoma takimi wyciekami, dlatego postanowiono kontynuować misję. Inżynierowie Boeinga zakładali, że jest to jedyny wyciek, niestety po dniu na orbicie odkryto, że hel wycieka w dwóch kolejnych miejscach. Dodatkowo w finalnych fazach dokowania szóstego czerwca pięć z dwudziestu ośmiu silniczków korekcyjnych przestało działać. Już po zadokowaniu postanowiono przetestować je jeszcze raz i na szczęście cztery z nich okazały się fizycznie sprawne, więc prawdopodobnie był to po prostu problem software'owy. Tutaj ponownie, mimo że nie jest to dobra oznaka i problem z zaworami od silniczków to coś, co wystąpiło już podczas poprzedniego lotu, to nie było to zagrożenie dla powodzenia misji. Silniczków po to jest więcej niż potrzeba, aby część z nich móc utracić bez konsekwencji. Już po zadokowaniu wykryto jeszcze dwa wycieki helu, dając nam w sumie aż pięć wycieków, które jednak już w tamtym momencie były na tyle stabilne, że nie stwarzały zagrożenia dla misji. Oryginalnie astronauci mieli pozostać na stacji zaledwie osiem dni, ale aby upewnić się, że wszystko na sto procent działa jak należy, powrót został przesunięty na dwudziestego piątego czerwca. A przynajmniej taki był plan na początku. dwudziestego drugiego czerwca agencja poinformowała, że powrót odłożono na czas bliżej nieokreślony. Najprawdopodobniej wrócą oni dopiero w lipcu po planowanych dwóch spacerach kosmicznych, które nie są związane z kapsułą. Starliner w aktualnej konfiguracji może pozostać zadokowany do I S S przez czterdzieści pięć dni, więc jest jeszcze dużo czasu, aby wszystko przeanalizować. W przypadku lotów załogowych lepiej być nadwrażliwym niż mieć podejście w stylu powinno się udać. Oczywiście problemy kapsuły na pewno wpłyną na to, co będzie działo się dalej. W najgorszym wypadku NASA zażąda od Boeinga jeszcze jednego lotu testowego, który firma ponownie będzie musiała pokryć z własnej kieszeni, tak jak miało to miejsce przy drugim locie bezzałogowym. Bardzo możliwe też, że lot załogowy na stację, który ma przypaść na okolice marca dwa tysiące dwudziestego piątego i mógł być pierwszym operacyjnym lotem Starlinera, zostanie przypisany do Dragona. To by spowodowało, że pierwszy lot z sześciomiesięczną misją od Boeinga odbędzie się nie wcześniej niż w sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli trochę ponad cztery lata przed planowaną deorbitacją stacji. Podejrzewam, że gdyby Boeing mógł cofnąć czas, to w życiu by się tego projektu nie podjął. Aha, jak coś to aktualnie nie planuję odchodzić z tego świata z własnej woli, a to, że mówię wam to akurat przy wiadomościach związanych z Boeingiem, kompletnie nie ma żadnego powiązania. Kto jeszcze nie planuje odchodzić z tego świata, to teleskop Hubble'a. Pomimo trzydziestu czterech lat spędzonych na orbicie, jedno z najbardziej legendarnych urządzeń naukowych cały czas przesyła nowe zdjęcia. Niestety z wiekiem Hubble napotyka coraz więcej problemów. Przez ostatnie kilka miesięcy teleskop bardzo często nie był dostępny do badań, gdyż przechodził on w tryb awaryjny. Powód? Żyroskopy.
To dość proste przyrządy, które pozwalają teleskopowi ustalić, w jakim położeniu się on znajduje, dzięki czemu potem urządzenia takie jak koła reakcyjne są w stanie go nakierować na dany cel. Oryginalnie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym Hubble'a wystrzelono z sześcioma takimi żyroskopami, z czego trzy z nich to były żyroskopy zapasowe. Niestety, jak każde urządzenie mechaniczne, te z czasem ulegają uszkodzeniu. Głównym powodem ich zepsucia z reguły jest przerwanie przewodów doprowadzających zasilanie i przesyłających dane z żyroskopu. Przewody te są cieńsze niż ludzki włos, aby umożliwić żyroskopowi unoszenie się, jak nie ciężko się domyślić, wcale nie trzeba dużo, żeby taki przewód uszkodzić. W sumie w historii Hubble'a wymieniono żyroskopy siedemnaście razy, choć część z nich podmieniono już tak na wszelki wypadek. Naprawy te były możliwe dzięki misjom serwisowym organizowanym z wykorzystaniem wahadłowców. Ostatnia taka misja miała miejsce w dwa tysiące dziewiątym roku i niestety od zakończenia programu S T S NASA nie posiada pojazdu pozwalającego na naprawę na orbicie. Dlatego też przez ostatnie lata żyroskopy powoli wysiadały, aż w końcu Hubble został tylko z trzema, czyli minimum potrzebnym do normalnej pracy. Niestety jeden z nich w ostatnich czasach zaczął szwankować, wywołując wcześniej wspomniane problemy. Dlatego właśnie w tym miesiącu postanowiono przejść na plan awaryjny, na który NASA szykowała się od lat. Od teraz Hubble działa tylko na jednym żyroskopie. Oczywiście przejście na taki tryb wymagało trochę hakerskiej roboty. Dane z pozostałych dwóch żyroskopów zostały zastąpione przez dane z magnetometrów, czujnika słońca oraz szukaczy gwiazd. To pozwala Hubble'owi ustawić się z mniejszą, ale nadal wystarczająco dobrą precyzją, aby kontynuować badania. Przejście na ten tryb udało się w stu procentach, agencja wypuściła już pierwsze zdjęcia wykonane po powrocie do działania. Tutaj widzicie, jak teleskop uchwycił galaktykę N G C tysiąc pięćset czterdzieści sześć. Przejście na pojedynczy żyroskop sprawia, że ten drugi działa teraz jako żyroskop awaryjny, dzięki czemu Hubble powinien kontynuować obserwacje co najmniej do roku dwa tysiące trzydziestego piątego. Minusem tej zmiany jest to, że ilość obserwowanych obiektów spadnie o dwanaście procent, no ale lepsze to niż koniec programu, co nie?